Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Kubkiem będziemy wykonywać zadania tygodnia drugiego. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie przez kanał YouTube'a, kodem WazziGaming w sklepie, dołączenie na Discorda, komentowanie pod filmem, lajkowanie, dislajkowanie, dołączanie z subskrypcją i dzwonem. Serdecznie dziękuję. Jeśli o czymś zapomniałem, przypomnijcie mi w komentarzu. No i chciałem was jeszcze serdecznie zaprosić na nasz konkurs. Więcej informacji będzie pod koniec tego filmu. W sumie to wszystkie informacje będą pod koniec tego filmu, tak więc zapraszam do oglądania do końca. A jeśli oglądaliście już poprzednie odcinki, to wszystko już o tym konkursie wiecie. Pierwszym zadaniem, jakie wykonamy, jest trafienie wrogich graczy w głowę, zanim zamknie się pierwszy krąg burzy. O, mam gracza, wylądował obok mnie. Ej, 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 ej. Ale mi ucieka. Jest jeden. Trafiony. O nie! No, prawie ja się zabiłem. Fall damage'em, brawo ja. Ile tu jest tych graczy, Kubek? Jak nie masz zadania, chodź do mnie. To chyba mam trzech. Polecam wam w ogóle po prostu powalić jakiegoś przeciwnika. Najłatwiejszy sposób i na powalonym po prostu robicie te eciki. I zadanie wam ok, wlatuje samo. No i przechodzimy do zadania numer 2. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. W zadaniu numer 2 musimy zebrać amunicję, mając wynajętego specjalistę. Lecę tutaj na jakiś parking.
Szukam jakiegoś tutaj środka transportu, ale ani nie ma motoru, nie ma żadnego... O, jest motor. Schował się tutaj. No i jedziemy. A, pojadę na północ. Skoro mam motor, powinno być szybko. Nie! Nie, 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 nie. <laughs> Okej, dobra. No to było szybkie. Mój motor poszedł na dno. No nic, przebiegnę się kawałek w kierunku tych potężnych pomp. O, tyrolka. Już jest jakaś opcja. Okej, już jestem prawie na miejscu. Jakbyście wylądowali w innej miejscówce, pamiętajcie, że w tych miejscówkach również znajdują się NPC, które możecie wynająć. Dzień dobry, pochodnia. Wynajmę ją. A i przypominam, że oczywiście możecie tutaj tym przyciskiem anulować. Nie wiem, czy macie go ustawionego. Ja mam to na tyldzie. Dajecie polecenia. Przytrzymaj, by odprawić. Możecie swojemu sojusznikowi tego NPC oddać, ale nie ma problemu. Zadanie z tym hipkiem z plusem i polega na wsparciu. Zbierz amunicję, mając wynajętego specjalistę. Teraz jak zbieram, powinno również zaliczać waszym sojusznikom. <clears throat> Okej. 68. Mamy kolejną skrzyneczkę.
No i właśnie Kubek tutaj na asyście dokończył to zadanie i zostało wykonane. W trzecim zadaniu musimy pokonać dystans wpław. A i tutaj jeszcze taka ciekawostka, bo Kubek mi powiedział, że on po prostu wywalił całą amunicję i podniósł i zadanie zaliczyło, <laughs> czyli możecie tak zrobić. I jeśli tego Epic nie naprawi, powinno wam normalnie chwilę zaliczyć. A chyba mój NPC się i za mną pochodnia, dobra, ruszyła się. Stała cały czas w strefie. No i płynę wpław, ile tu mam? 36. Już sobie znalazłem taką kałużę. 127. 132, ale to powoli leci. Jeszcze ta strefa mnie goni. Nie. 228. 250. Ok, zadanie wykonane. Możemy przejść do zadania numer 4. Zadanie numer 4 jest mega proste, banalne, bo polega na zniszczeniu skał bronią białą. Proszę bardzo, są jakieś głazy. Ciekawy jestem, czy jakbym niszczył ściany, które się zaliczają jako również cegła. Chyba nie. Ale przydałoby się sprawdzić. Tylko nie ma tutaj żadnego niestety przystanku. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy również zalicza, czy to muszą być rzeczywiście skały.
O, ta skała jest za duża. Proszę bardzo, i zadanie numer 4 zostało wykonalne. Bardzo szybkie, banalne. I lecimy do ostatniego. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem Wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam Wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to Wasz komentarz będzie wyróżniony. W ostatnim zadaniu musimy zlikwidować przeciwnika Klingą Tajfunu w różnych meczach, czyli to jest takie zadanie z wymuszeniem kolejnego meczu. Ja niestety tutaj mam dosyć słabą miejscówkę, bo w pobliżu raczej nie będę miał klingi, ale tutaj u kubka na magicznych dmuchach tych kling jest cała masa. Prawie w każdym domku na wieszaku. Już mi tam zaznaczył, że leży. Lecę na północ. Co tam mi wyrzuciłeś? Czepiaki? Nie czepiaki, wybijacze. Ło, ile rzeczy. Ta klinga w strefie została. A jeszcze mam zadanie, zbierz jakieś rzeczy epickie z poprzedniego tygodnia. Zapomniałem je wykonać. Dobra. Lecę tutaj do strefy. Zaznacz mi jeszcze raz, gdzie ta klinga się znajduje. Tutaj nie... O, nie, to jest miotła. Myślałem, że klinga. Koło jakiegoś domku. Fantastycznie. Dobra, no nic, szukam. W sumie to wezmę sobie jeszcze te poty. O, jest klinga. Czyli tutaj w domku była prawdopodobnie. No i NPC mi się rozsypał. Niestety. Co to było? Proszę bardzo. Klinga tajfunu. Jeszcze zobaczysz, gdzieś tutaj w domku nie była obok.
Zazwyczaj są na tych stojakach. Niestety, ale będę musiał lecieć do strefy. Mam nadzieję, że wy tutaj na spokojnie tą klingę znajdziecie. Pozostało nam znaleźć przeciwnika. Bardzo prawdopodobne, że będą gdzieś tutaj na strefie. O, i jest przeciwnik, proszę bardzo. Nawet dwóch. Kubek, zostaw mi jednego, nie chce mi się szukać po całej mapie następnych. O, jest ktoś na górze. A, to jest likwiduj. Nie, w różnych meczach. No to pięknie. <clears throat> Po prostu fantastycznie. No tak jak wspomniałem. Po jednym likwidujemy. I tyle. Czy oni są na dole, czy biją się na górze? Dobra, jest tutaj. <laughs> Ale zleciałem. Tego mi raczej nie zaliczy, ale może tego pupera. Dokładnie, czyli zaliczył mi jednego. A i jeszcze najgorsze. Nie wiem, czy to zauważyliście, ja to teraz ogarnąłem, że trafiłem <laughs> wroga jeden raz w głowę, za czym się zamknęła pierwsza strefa. Niestety zadanie będę musiał powtórzyć. No ale i tak z tą klingą muszę w nowym meczu wykonać, tak więc problemu nie ma. I tak by trzeba było wystartować nową grę.
No i mam nadzieję, że zadania tygodnia drugiego Wam się podobały. Dajcie znać w komentarzu. No i oczywiście przypomnę Wam o tym konkursie z nagrodami. Dzięki za oglądanie. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, wraz z Astro z okazji 7000 subów możecie wygrać 1500 fałdolców za pierwsze miejsce albo 1000 fałdolców za miejsce numer 2. Oczywiście sobie wybierzecie tam w sklepie co chcecie i dostajecie ode mnie albo od Astro podarunek w zależności od miejsca, które zdobędziecie w konkursie. Aby wziąć udział, musicie zostawić lajka, suba z dzwonem, komentarz treści. Biorę udział plus wasz nick Discorda, na który dodam wam rangę. Konkurs, weź udział. Dzięki tej randze będziecie mieli dostęp do kanału, który znajduje się na samej górze Discorda, tak abyście go nie przegapili. Wygraj skina konkurs. Na tym kanale znajduje się regulamin konkursu wraz z opisanymi zasadami. Tak, żeby was nie zżerała ciekawość, zdradzę wam, że będziecie musieli przedstawić swoją ulubioną postać, napisać, dlaczego jest to wasza ulubiona postać oraz uzasadnić, dlaczego to ty masz wygrać nagrodę. Wraz z Astro zdecydowałem, żeby nie było odgapiania z odpowiedziami oraz pracami. Zdecydowaliśmy, że będziecie te swoje prace wraz z odpowiedziami przesyłać na maila konkursowego, który znajduje się na tym kanale wraz z regulaminem. Zakończenie oraz ogłoszenie wyników będzie na odcinku lub live'ie po świętach. Data dokładnie zostanie jeszcze ogłoszona pod regulaminem. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy Wazzigaming w sklepie. Hej!